Bonjour, bonsoir kochane, w nowym filmie na tym kanale. Wspomnienie jesieni w Paryżu zawsze inspiruje mnie do tego, aby kupować mniej, ale lepiej. I tak dziś pokażę Wam tylko trzy rzeczy, ale za to takie, które idealnie uzupełniają moją jesienną francuską garderobę. A jeśli również Ty, ma chérie, marzysz o francuskim szyku jesienią, zapraszam Cię serdecznie na moje nowe szkolenie Sekrety paryskiej garderoby na chłodne dni. Z tego szkolenia dowiesz się, czym tak naprawdę jest styl francuski, jak zbudować jesienną garderobę w tym stylu, która jest dopasowana do Ciebie. Opłata jest symboliczna, dosłownie kilka złotych na wsparcie dla kanału, a szkolenie bardzo obszerne, a przede wszystkim merytoryczne. Wystarczy wysłać wiadomość o tytule Paryska jesień na kontaktowego maila fashionika. A teraz zainspiruj się moimi wyborami i odkryj, że wystarczy kilka dobrze przemyślanych elementów, aby uzupełnić i odświeżyć swoją jesienną szafę. On commence! Zaczynajmy! Pierwsza rzecz, na którą się zdecydowałam, to chemise blanche, czyli biała koszula. Paryżanki uwielbiają proste białe koszule i noszą je przez cały rok. Stylizują je klasycznie, wkładając na piękną bieliznę, bo oui, Paryżanki francuski noszą koronki. Polecam koronkowe cuda i nie tylko z Intimissimi, ponieważ są dobrze skrojone, wygodne, no i piękne. Wracając do białej koszuli, to Paryżanki stosują ją również jako narzutkę do popularnych sukienek, spódnic typu slip dress. Wtedy takie stylizacje wyglądają od razu ciekawiej. No a jesienią i zimą koszula jest jedną z najważniejszych warstw. Pod koszulę wsadzają t-shirt, long sleeve, cienki sweterek, golf, a na koszulę jakościową dzianinę, a więc wełnianą kamizelkę, sweter czy kardigan. Idealnie paryska koszula musi być lekko luźna, ale też nie może być to zbyt wielki oversize, ponieważ wtedy ciężko będzie nam ją włożyć pod jakiś sweter. Będzie za ciężko, za grubo, będzie nam niewygodnie. Następnie paryska koszula powinna być maksymalnie prosta, wzorowana na koszuli męskiej. Paryżanki też nierzadko po prostu męskich koszul używają, ja też takie posiadam i często właśnie wyławiałam je w T K Maxie. Trzeci element paryskiej koszuli to materiał. Taka koszula musi być wykonana ze stu procent bawełny, A na sezon jesienno-zimowy musi być ta bawełna mięsista, lekko grubsza. I właśnie taka jest koszula marki Life, którą wybrałam. Dodatkowo ta koszula mruga do nas okiem, co absolutnie doceniłyby Paryżanki, bo na mankiecie jest doszyty czerwony element, który widać jedynie po rozpięciu koszuli. Także nikt tego nie widzi, nie koliduje nam z innymi elementami stylizacji, ale my wiemy, że to tam jest i to jest naprawdę à la française. Koszula kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale mi udało się ją kupić o siedemdziesiąt złotych taniej i mam ją w rozmiarze M. Polecam Wam brać rozmiar większy niż nosicie, a moje szczegółowe wymiary dla porównania znajdziecie w opisie tego filmu. Tam również znajdziecie wszystkie rzeczy, o których mówię i wspominam, jeśli oczywiście są dostępne. Druga rzecz to najpopularniejsze wśród szykownych Francuzek botki, tak zwane ankle boots. Tego typu botki są wykonane z wysokogatunkowej skóry i charakteryzują się wyższą, zwężającą się ku górze cholewką. Obcas jest najczęściej słupkowy, o wygodnej wysokości. Może być to obcas niski lub średni. Takie botki wyglądają niezwykle stylowo i nadają polotu dżinsom. A że Paryżanki kochają dżinsy, to właśnie takie botki lubią najbardziej i każda z nich, mogę zaryzykować takie stwierdzenie, ma choć jedną parę takich ankle boots w swojej jesiennej szafie. Sama również już mam w szafie takie botki, są to czarne botki francuskiej marki Jonak. W tym sezonie postanowiłam kupić sobie również brązowe. Brązy stały się bardzo modne, bardzo popularne w przeciągu ostatnich dwóch lat, ale równocześnie jest to kolor bardzo kojarzący się z jesienią i klasyczny, więc wiele Paryżanek, w tym ja <laughs> również, poszło za tym trendem. Gorzka czekolada świetnie łączy się z czernią, natomiast odcienie kamelu idealnie podbijają denim. Wracając do ankle boots, to zakochałam się w tych z Kegos Milano, bo nie musisz mieszkać w Paryżu, nie musisz kupować we francuskich sklepach, żeby wyglądać à la parisien. Rzeczy w tym stylu znajdziesz w każdym kraju i w każdym przedziale cenowym. Moje botki kosztują sześćset siedemdziesiąt złotych, ale mi udało się je kupić z rabatem i płaciłam czterysta siedemdziesiąt złotych. Wybrałam te na średnim siedmiocentymetrowym obcasie, ale one występują też na obcasie niższym, jak też w kolorze czarnym. Same obcasy tych botków są bardzo nietuzinkowe i od razu skojarzyły mi się z marką Rouge. Pamiętam, że bodaj dwa sezony temu marka Rouge miała właśnie botki z takimi obcasami. Trzecia rzecz to torebka.
Bardzo chciałam dodać do swojej szafy coś jesiennego i odświeżającego. Ogólnie można powiedzieć, że moja szafa na chłody obraca się wokół czerni, bieli, brązu, denimu i odrobiny czerwieni, więc trzymam się takiej typowo francuskiej palety. Świetnym uzupełnieniem tej palety jest równie popularny co brąz burgund. Nie muszę Wam chyba mówić, że Paryżanki, wielbicielki czerwieni pokochały trend na kolor burgundowy. Burgund naturalnie łączy się i kojarzy z sezonem jesienno-zimowym, dlatego nie opatrzy się tak szybko jak inne kolory modowe. Jeśli nie przesadzisz i rozsądnie wybierzesz burgundowe rzeczy do swojej garderoby, to posłużą Ci latami. Tak więc myślałam o nietuzinkowej, burgundowej torebce, ale przeszukując internet trafiłam na zupełnie inny kolor i inną torebkę. Ta torebka to Coccinelle model Sabine w śliwkowym kolorze. Kiedy ją zobaczyłam, c'est ça, j'adore, to było to. Śliwkowy kolor ma w sobie fiolet, tak więc jest chłodny, ale ten konkretny jest tak ciemny, a dodatkowo ma złote okucia, że przez to idealnie pasuje do ciepłej palety kolorystycznej i świetnie połączy się z gorzką czekoladą czy też burgundem. W połączeniu z czarnymi dodatkami wygląda intrygująco i dyskretnie podbija stylizację. Do tego ta torebka ma vintage'owy kształt tak zwanej bowling bag, czyli torby na kręgle. I takie torebki były popularne w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Sama miałam w tamtym okresie taką torebkę, bardzo ją lubiłam, więc Sabine budzi moje miłe wspomnienia. Torebka występuje w czterech wielkościach i kilku kolorach. Ja zdecydowałam się na drugą w kolejności wielkość. Mieści mi się w niej wszystko, co na co dzień potrzebuję, a dodatkowo dobrze wygląda zawieszona na ramieniu. Jednak jej długi pasek jest niewygodny do dopinania, dlatego używam tutaj innego paska z mojej ulubionej torebki Marca Jacobsa. Jest to pasek skórzany, cienki, bardzo elegancki, który dobrze łączy się ze śliwką i ma karabinczyki, więc wygodnie mi się ten paseczek przypina. Jestem bardzo zadowolona z tej torebki, ponieważ idealnie wpisuje się w jesienną garderobę i przede wszystkim w mój osobisty styl. To jest właśnie francuski sekret zakupów. Kupować mniej, ale lepiej. Rzeczy, które naprawdę nam się podobają i dobrze uzupełniają nasz osobisty styl. Możesz również szukać, kupować rzeczy z drugiej ręki. Sama często tak robię, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby rzecz, którą wybieramy, naprawdę spełniała wszystkie nasze oczekiwania, bo czasami kupujemy coś taniej właśnie ze względu na cenę, czy przez to, że jest to z drugiego obiegu, to teraz jest bardzo popularne, Ale ciągle mamy w sobie ten brak, bo ta rzecz nie spełnia wszystkich naszych oczekiwań. Więc wydaje mi się, że nie jest takie ważne, czy kupujemy z drugiej ręki, czy kupujemy coś nowego, tylko to, czy naprawdę tę rzecz będziemy używały. Jestem ciekawa, czy Wasze garderoby są już przygotowane na nowy sezon i czy wiecie, co ewentualnie potrzebujecie sobie sprawić. A jeśli w tym sezonie chciałybyście być bardziej francuskie, nie zatracając przy tym swojej osobowości, swoich potrzeb, to serdecznie Was zapraszam na moje jesienne szkolenie. Wystarczy wysłać wiadomość paryska jesień na kontaktowego maila fashionika. Opłata jest symboliczna według uznania na wsparcie dla kanału. Nie obawiaj się, jeśli nie chcesz nosić marynarek czy obcasów. Tu nie chodzi o to, żeby przebrać się za kogoś innego, tylko żebyś znalazła swoją własną, indywidualną wersję paryskiego szyku. Tak więc, jeśli chcecie zobaczyć długi, merytoryczny i myślę, że pomocny film, to serdecznie Was zapraszam na moje szkolenie. Was żegnam, gros bisous i à bientôt!